Genius eFace 1325R charakteryzuje się przede wszystkim futurystycznym designem. Do zestawu oprócz kamerki załączono także wielojęzyczną instrukcję obsługi oraz płytę z aplikacjami Crazy Talk CamSuite Pro i Button Manager. Lekka i kompaktowa kamerka prezentuje się elegancko i nowocześnie. Jej instalacja jest prosta i intuicyjna i, co ciekawe, nie wymaga dodatkowych sterowników. Jedyny wymóg to posiadanie w komputerze złącza USB. eFace 1325R wyposażono w sensor o rozdzielczości 1,3 megapiksela. Pozwala nam to na ukazywanie naszej facjaty w całkiem niezłej jakości. Ma to także znaczący wpływ na rejestrowanie obrazu w postaci nagrania wideo. Przy nagrywaniu w rozdzielczości 640 na 480 płynność dochodzić będzie do 30 klatek na sekundę. W przypadku nagrywania w rozdzielczości 1024 na 768 będzie to zaledwie 9 klatek. Nie powinno to być jednak utrudnieniem, gdyż pierwsza wspomniana rozdzielczość także cieszy oko. eFace umożliwia także wykonywanie pojedynczych zdjęć w maksymalnej rozdzielczości 1280 na 1024. Przy odpowiedniej regulacji ostrości i naświetleniu pomieszczenia webcam spokojnie może posłużyć nam jako na przykład urządzenie do sfotografowania przedmiotów na internetowe aukcje. Dzięki składanej podstawce kamerkę przymocujemy niemalże wszędzie, na monitorach kineskopowych, LCD czy płaskich powierzchniach, jak na przykład blat biurka. W przypadku przytwierdzenia eFace 1325R do monitora do naszej dyspozycji oddano także możliwość regulacji kąta nachylenia w górę i w dół. Do pełni szczęścia brakuje tylko możliwości regulacji w poziomie. O tym, czy nasze urządzenie zostało prawidłowo zainstalowane, poinformuje nas podświetlana na niebiesko dioda LED, która uruchamia się, gdy wykryje, że kamerka weszła w interakcję z jakąś aplikacją. eFace od Geniusa to także swoisty gadżet agenta 007. Wszystko dzięki funkcji monitor i wbudowanemu detektorowi ruchu. Gdy ktoś wtargnie do naszego pokoju czy biura, kamerka automatycznie zrobi zdjęcie intruza i wyśle je na nasz adres e-mail. Dzięki oprogramowaniu Crazy Talk i możliwościach, jakie daje, sporo czasu spędzicie na zabawie w modyfikację waszej twarzy, aczkolwiek aby w pełni poznać te możliwości, niezbędne będzie uzbrojenie portfela w banknot 100-złotowy i udanie się do sklepu.